Sobota, zbliża się godzina 15, a ja jadę do gminy Woźniki na otwarcie nowego salonu kosmetycznego ELYSIUM BEAUTY. Poznajcie jego przesympatyczną właścicielkę, Joannę. Kolejne piękne miejsce na mapie powiatu lublinieckiego. Jesteśmy w Lubszy, przy ulicy Zielonej 31.
Zapraszamy do Lubszy na ulicę Zieloną, do ELYSIUM BEAUTY. Zajmujemy się tutaj głównie makijażem permanentnym, ale oczywiście są różne inne zabiegi.
Asia, powiedz, że przyjechałaś z Anglii.
No, aha, no dobra.
Właśnie.
No, ja mieszkałam w Anglii 16 lat, przyjechałam tutaj, ponieważ mój mąż stąd pochodzi. No i udało nam się zrealizować mój plan, moje marzenie, więc jesteśmy dzisiaj tutaj na otwarciu tego, mam nadzieję, fajnego miejsca, pięknego, przyjaznego i że wszyscy będą się czuć tutaj jak w domu.
Jest tak pięknie, że musicie to zobaczyć.
Bardzo chciałabym wszystkim podziękować, że jesteście tutaj ze mną, że no nie wiem, no nie wiem, co mam powiedzieć.
Nie stresuj się, Asia, masz samych bliskich tu ludzi koło siebie.
No, że no cieszę się, no budowaliśmy ten salon 3 lata.
wszyscy, wiesz, ci
No to jest takie moje dziecko, takie moje miejsce na ziemi. Tutaj oczywiście wiele osób nam w tym pomagało i chciałabym mojemu mężowi też bardzo podziękować, bo tutaj bardzo dużo pracy swojej wsadził ręcznej. Chciałabym Julii, która przygotowała też tutaj te balony, to wystrój. Martyna, która zrobiła nam przepiękne ciasto i ten. No, Izy mąż Olek, który naprawdę tutaj kawał dobrej roboty zrobił.
No, wszyscy.
Także wszystkie drzwi, takie rzeczy, które tylko mógł zrobić, to naprawdę przepięknie to. Agnieszce Lubos, projektantce, której jeszcze tutaj nie ma z nami, ale to ona zrobiła ten piękny projekt i pomogła mi w realizacji, naprawdę też super. Wszystkie gadżety, które gdzieś tam trzeba było zamówić, to załatwiała, no naprawdę.
No wszystkim w ogóle, wszystkim, wszystkim, całej rodzinie mojej, no, wam wszystkim, że jesteście tutaj teraz ze mną, że no, nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. No, nie chcę płakać, ale już jeszcze trochę pogadam i będę płakać. No.
Dobrze, torta
Bardzo się cieszymy, no.